Andrzej Kozłowski, Rozmowy Pułaskiego. Państwa i moim gościem jest Robert Pszczel, polski dyplomata, były dyrektor Biura Informacji NATO w Moskwie. Witam serdecznie, Robercie.
Dziękuję za zaproszenie.
Robercie, kilka dni temu mieliśmy znowu wielki show z udziałem prezydenta Putina, czyli w Rosji zadawanie pytań. Co Cię najbardziej zaskoczyło, jeżeli chodzi o to wydarzenie? Na co Twoim zdaniem powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę?
No nie chciałbym zabrzmieć przesadnie jako już taki dziadek, który w tą Rosję trochę poznał, ale tak, tak uczciwie powiem, niespecjalnie coś mnie zaskoczyło. No, bo prawda jest taka, to jest, to jest dobre słowo, to jest show oczywiście, to jest show dezinformacyjny, to jest show, który jest bardzo istotną częścią, że tak powiem, całego tego sposobu, w jaki klika Putina, ale przede wszystkim Putin rządzi krajem od wielu lat, czyli to jest taka <laughs> autokracja z elementami, prawda, jednak publicznej legitymizacji. To jest bardzo istotne. I o tym trzeba pamiętać, bo to jest oczywiście głównym adresatem, to są, to są ludzie w Rosji, którzy mają poczuć, że tutaj wielki car do nich przemawia, mówi mądrze i, i, i można na nim polegać i tak dalej, i tak dalej. No, więc cała ta konwencja, prawda, te pytania, no, była drobne novum, że niektóre pytania niekoniecznie, prawda, takie bardzo spolegliwe, gdzieś tam się pojawiały na, na, na dużym ekranie, co zostało odnotowane, ale oczywiście nie były zadawane. Natomiast no, najważniejsze rzeczy, bo gdzieś tam zawsze, nawet w, takich, w takim słowotoku Putina, który jest oczywiście oderwany od rzeczywistości, są pewne elementy, które warto odnotować. No, pierwsza sprawa to jest oczywiście jednoznacznie, to oczywiście nie oznacza, że to jest prawda i nie oznacza, że on tego nie zmieni, ale jednak jak gdyby bardzo więcej niż wstrzemięźliwie od, odniósł się do idei mobilizacji, prawda? I są ku temu powody. To jest bardzo ważne, bo umówmy się, to wojna jest w tej chwili wszystkim dla Putina. Ona określa jego niejako być albo nie być, tak, określa jego tożsamość, powiedziałbym, etyczną.
Być albo nie być.
On się tak daleko zapędził, to jest szalenie istotna sprawa w Rosji, czyli kwestia tak zwanej reputacji, prawda? Nie można już teraz pokazać słabości. To jest to, czego po prostu, no niestety nadal niektórzy w naszej części świata, mówię niekoniecznie w naszej geograficznie, ale w naszym świecie tego nie do końca rozumieją. On się nie może wycofać.
Ostatni, wy, ostatni wywiad Jacka, Jake'a Sullivana tylko to potwierdza.
No niestety, niestety, tak, to tylko to potwierdza. Oczywiście ja aż nie byłem aż tak krytyczny wobec Sullivana, bo poza tym on też nie powiedział nic tak znowu nowego, ale prawdą jest, że w obecnej sytuacji no to, to brzmi źle, bo to sugeruje przynajmniej, chociaż tak do końca chyba nie, że po prostu i zwyczajnie nie wszyscy rozumieją. A istota rzeczy właśnie na tym polega, że on nie może, on, on uwa- nie tylko uważa, że on ma szansę wygrać i to była ta drugi element, prawda? To była pewna pewność siebie, oczywiście częściowo udawana, ale no, On uważa, że jakby w tej grze na wytrzymałość w tej chwili szale się przechylają na jego, na jego korzyść. Ale wracam do tej sprawy mobilizacji. To jest ważne, bo jednak to są konkrety, prawda? Społeczeństwo rosyjskie, mimo że akceptuje to biernie, raczej biernie, ale akceptuje, mimo że oczywiście sprawa, no to też trzeba połączyć wybory w marcu, prawda? Tutaj nie ma żadnej wątpliwości, jak to się zakończy. Natomiast prawda jest taka, że to byłoby trudne dla Putina. Czyli Rosja ma bardzo duże problemy. Jeden to jest, brakuje ludzi. Tak, brakuje na Ukrainie również, prawda? Ale brakuje Rosji ludzi i to zarówno <laughs> w charakterze mięsa armatniego, ale również chociażby do produkcji. Poza tym jest ta tak zwana diabelska, jak to niektórzy mówią, alternatywa, jeśli chodzi o politykę obronną, prawda? Z jednej, że jeśli się przestawiło, a to zrobił Putin, gospodarkę na tory już właściwie takie wojenne, o tym też było sporo, zwłaszcza w tych pytaniach, które nie zostały zadane, tak? To idea, iż te wydatki na zbrojenia, na, prawda, przemysł obronny będą nakręcać gospodarkę cywilną, to się nie sprawdza, dlatego że pierwszym problemem jest brak ludzi. Prawda? Ci ludzie, którzy mówiąc kolokwialnie produkują te pociski, <laughs> oni nie będą produkować nawet już jakichś podstawowych, nie wiem, garnków i tak dalej. Tak? Rosja importuje już prawie wszystko w tej chwili, nawet e, zdaje się, ostatnio czytałem o jakichś takich bardzo podstawowych produktach e, żywnościowych już z Iranu i tak dalej. Więc to dało się zauważyć mimo wszystko przy całej tej fanfaronadzie, przy tym oderwaniu rzeczywistości, że e, no, jak to się mówi na Powiślu, <laughs> Putin się troszkę pultał, prawda? Miał problemy z zaoferowaniem czegoś takiego, co mogłoby głębiej przekonać społeczeństwo rosyjskie, jeśli chodzi o to, iż przyszłość Rosji rysuje się w dobrych barwach. Natomiast tak, to było wystąpienie, w którym zabrzmiały te nuty. My w tej chwili mamy inicjatywę, no i sposób wypowiadania się nie tylko o Ukrainie oczywiście, tam nie było żadnych cienia wątpliwości, że wojna będzie trwała dalej, ale również właśnie o państwach Zachodu, o tym, że no, sami widzicie, to wszystko nie do końca działa i tak dalej, i tak dalej. Więc to no, był to standard, no ale standard koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i w takim kontekście należy to rozpatrywać.
Czy problemem nie jest to, że my po części, my mówię jako Zachód, daliśmy uwierzyć Putinowi, że on może wygrać, biorąc pod uwagę sytuację, która się dzieje w Stanach Zjednoczonych, w Unii Europejskiej, mówię tutaj o zablokowaniu pomocy finansowej. Eee, już zresztą Amerykanie ogłosili, że będzie ostatni pakiet pomocy militarnej w tym roku, bo nie starczy pieniędzy. Nie wiadomo, czy Kongres w końcu dojdzie do porozumienia z prezydentem. Jeżeli chodzi o Unię Europejską, no tutaj powiedzmy sobie szczerze, ominięcie Węgier będzie chyba prostsze, ale czy to nie jest tak, co nas czeka, jeżeli chodzi o tą wojnę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Czy to nie jest trochę tak, że rok temu mieliśmy bardzo optymistyczne nastroje, miała być wielka kontrofensywa, niemieckie leopardy w rękach ukraińskich miały wjechać, za przeproszeniem, na Krym. Jak jest teraz? Co nas może właśnie czekać w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Znaczy, czekają nas duże wyzwania, to jest taka oczywista oczywistość, no przede wszystkim Ukraina, czyli nikt to nie wierzy, no, kto zna Ukraińców i wie, jak, jaki jest stopień determinacji, nie mówiąc o tym, że po prostu Ukraińcy nie mają, nie ma żadnej alternatywy, doskonale wiedzą, że nie mogą się poddać, więc <clears throat> ta walka będzie się toczyć. Natomiast tak, jesteśmy w punkcie takim rzeczywiście przełomowym, dlatego że paradoks polega na tym, że z jednej strony, jeśli zacznijmy od dobrych wiadomości, mimo wszystko. Dobre wiadomości polegają na tym, że Ukraina <clears throat> nic jeszcze nie przegrała. Prawda? Oczywiście jest okupowana spora część terytorium. Rosja rzeczywiście, zwłaszcza jeśli mówimy o tej produkcji plus te dostawy tam z Korei Północnej i tak dalej, lepiej sobie trochę nawet radzi, prawda, jeśli chodzi o te podstawowe elementy amunicji, a po stronie zachodniej, czyli części świata wspomagającej Ukrainę, jest tym problem. Ale Ukraińcy nie ponieśli jakichś, prawda, strat, prawda, nie zostało, nie, nie, nie nastąpił przełom, prawda. Mimo wszystko gospodarka ukraińska funkcjonuje i co bardzo ważne, wracając już do nas, czyli do, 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 do świata zachodniego, właściwie można powiedzieć, że, że mimo tych problemów stopień jak gdyby poparcia i mm, o charakterze strategicznym, prawda, jest wcale nie niższy niż był. No bo przykładowo, no to jeszcze pół roku temu trudno było sobie <laughs> wyobrazić takie stwierdzenia padające z ust chociażby na przykład e, nie tylko kanclerza Niemiec, ale również na przykład ministra obrony, który notabene podpisał umowę ze swoim kolegą litewskim na, dotyczącej obecności ponad pięciu tysięcy na stałe de facto, prawda, wojsk niemieckich. To są konkrety, prawda? I chodzi mi o to, że już nie chcę tam <laughs> przedłużać tego wątku, bo, ale z punktu widzenia diagnozy tego, co trzeba zrobić, dlaczego trzeba wspierać Ukrainę, dlaczego to jest ważne i planu, który dotyczy nie tylko oczekiwań wobec Ukraińców, prawda, ale tego, co my mamy zrobić, co ma zrobić Unia Europejska, co ma zrobić NATO, co mają robić poszczególne kraje. To z tym jest całkiem nieźle. Problem, i tu dochodzimy do tych gorszych wiadomości, problem dotyczy po prostu i zwyczajnie realizacji. No o tym wiele osób, no, no łącznie ze mną, tak powiem, no jakby wielokrotnie pisało, nawet pamiętam na przykład po szczycie, prawda, w Wilnie. No fajnie, mamy plany obronne, mamy, wiemy jak, co trzeba robić, jeśli mówimy o flance wschodniej, jest plan pomocy długofalowy dla Ukrainy. Kijów tak nie do końca też tak rozumiał znaczenie chociażby powołania Rady, Rady już teraz NATO Ukraina i tak dalej, i tak dalej i tego, co się toczy również w Unii, prawda. Natomiast, żeby to wszystko zadziałało i czas też się liczy, prawda? Potrzebne są pewne decyzje, które nie mogą nawet zapaść w Brukseli, bo to nie jest w gestii, nie wiem, czy umownie powiedzmy sekretarza generalnego NATO, czy z kolei, nie wiem, pani, pani von der Leyen. Tu potrzeba nie chcę mówić męskich, po prostu twardych decyzji w stolicach, które oznaczają wydatki finansowe, tak, wydatki finansowe i to na dłuższą metę. No, to nie jest dobra wiadomość, że nadal spora część krajów NATO nie doszła do tych dwóch procent. To już jest trudne do wytłumaczenia i mówimy to o na przykład co najmniej trzech krajach G siedem. To jest masa, prawda? Włochy, Niemcy, prawda, Kanada. Druga sprawa, przemysł obronny. No dlaczego, no co jeszcze mógłby zrobić, już, już i sekretarz generalny NATO o tym mówi, bo w Unii trwają przecież dyskusje, kłótnie i, i, i tak, rzeczywiście e, trzeba, trzeba w jakiś sposób rozwiązać ten problem węgierski, tej blokady. No ale na przykład przewodniczący Komitetu Wojskowego NATO. Też o tym trochę pisałem, bo to było dla mnie uderzające na spotkaniu parę miesięcy temu w Oslo. No jak to zwykle, no, spotykali się szefowie sztabu państw NATO, rozmawiali, no, w cudzysłowie, o czołgach, samolotach i tak dalej, ale w czasie konferencji prasowej przewodniczący Komitetu Wojskowego NATO, czyli najwyższy rangą wojskowy, mówił właśnie o problemach dotyczących produkcji, bo to jest sprawa kluczowa. I różnica, i to jest to wyzwanie. Nie można czynić założenia, że jakby do czegoś doszło, ale już doszło, prawda? Bo już mamy problem wsparcia Ukrainy, ale to dotyczy również naszej zdolności obronnej. To tak jak było w okresie zimnowojennym, nie da się tak łatwo przestawić przemysłu cywilnego, prawda? Bo on w tej chwili, no Europa mniej produkuje, to są usługi, to są finansowe, no wiadomo, prawda? I tu potrzebne są decyzje o charakterze bardziej strategicznej, zamówienia, e, zdolności. Do tego dokładają się kwestie mm, problemu związanego z dostępem do różnych materiałów wrażliwych. To, to, to nie jest już, że to może być problem, to już jest dzisiaj problem, nawet do produkcji zwykłych jakichś tam pocisków i tak dalej. Więc to trzeba się tym zajmować tu i teraz. I potrzebne są kluczowe decyzje, tak jak mówię, w stolicach, a żeby takie decyzje zapadały, to niestety musi być wyższe poczucie pilności tej sprawy. I nadal niestety jest różnica pomiędzy stopniem zrozumienia, jak to jest pilna sprawa w krajach frontowych, tak jak Polska czy państwa bałtyckie, czy Finlandia na przykład. Chwała Ci Panie, że Finlandia jest już członkiem NATO. A jednak wieloma stolicami Europy Zachodniej i tu, no, plus oczywiście Waszyngton, który jest odrębną sprawą. W związku z tym na tym trzeba skoncentrować wszystkie możliwe wysiłki, powiedziałbym, intelektualne, polityczne, lobbystyczne, jak to zwał, tak to zwał. Bo tu się będą rozstrzygać zarówno losy wojny, jak i również kwestia naszego bezpieczeństwa. No i wracając do Putina, te argumenty i tylko te argumenty są w stanie przekonać tego gościa z Kremla, że po prostu Zachód to wygra, bo argumenty i możliwości są po naszej stronie, ale trzeba je w tej chwili, że tak powiem, nie tylko położyć na stole, ale wykorzystać.
Kwestia um, pieniędzy, bo powiedzmy sobie szczerze, tego może zabraknąć Ukrainie. Pojawia się tutaj problem, że można będzie w końcu wykorzystać skonfiskowane rosyjskie aktywa.
Jaki jest największy problem, żeby je wykorzystać de facto do odbudowy Ukrainy, żeby wspomóc po prostu Ukrainę? Jakie są realne szanse, żeby faktycznie to się stało? Bo mówimy o tym od jakiegoś czasu, ale na razie de facto pozostaje tylko w sferze retorycznej.
Dobra wiadomość jest taka, że jesteśmy bliżej, bo jednak ostatnie tygodnie dosłownie pokazały, że jakby ten opór, a przede wszystkim, umówmy się, no największych państw, czyli G siedem przede wszystkim, zresztą G siedem akurat, jeśli chodzi o tę kwestię, jest, wydaje mi się, właściwym organem. To jest też kwestia, czasami mam wrażenie, że, że, że panuje lekki rozgardiaż w tych sprawach, prawda? Na przykład gwarancje bezpieczeństwa, o tym się mówiło przy okazji szczytu, prawda? Nie, to, to raczej jest sprawa NATO, prawda? Specjalnie Unii, a nie, a nie G siedem. Natomiast tu jest znaczący postęp, następ, no przykładowo postawa rządu brytyjskiego, bardzo istotnego w tych sprawach. Nie zapominajmy, Brexit Brexitem, ale City dalej jest, jest kluczowym centrum finansowym, nawet obsługującym teraz bardziej globalnie niż sama Europa. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że po prostu pies jest pogrzebany w, w problemie tak zwanego, że tak powiem, precedensu. Tego się obawiają. To, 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 to leży u podstaw pewnej ostrożności, bo politycznie to się zasadniczo wszyscy zgadzają, że trudno z tym polemizować, że byłoby właściwe ze względów moralnych, etycznych, ażeby zamrożone aktywa rosyjskie, czyli państwo agresora, zostały wykorzystane na pokrycie przynajmniej części kosztów, które ponosi Ukraina jako ofiara. Prawda? No ale mówimy o świecie globalnym, prawda? W którym, którym po prostu e, słuszna nawet decyzja podjęta dotycząca w tym kontekście Ukrainy, prawda? No, dla niektórych krajów może oznaczać, tworzy się precedens, który, prawda, może być zastosowany gdzie indziej i w jakim sensie to by po prostu stwarzało problemy już o charakterze, nazwijmy to, strukturalnym. Czyli te kwestie prawne. To samo zresztą dotyczy kwestii powołania na przykład specjalnego trybunału, prawda, do sądzenia zbrodni rosyjskich. To jest podobny problem. To nie jest tak, że jakby w stolicach różnych jest niechęć, że to jest zły pomysł, no ale jak się pójdzie tą drogą, no to co to oznacza w praktyce? To zaczniemy teraz wszystkich, prawda, sądzić i tak dalej. I znowu, to jest kolejne wyzwanie stojące przed wszystkimi tymi, którzy, którzy mają absolutne przekonanie, że to jest ta droga, aby przekonać, znaleźć sposoby. Nie wszystko może się odbywać w świetle Jupiterów, bo tu są potrzebni i prawnicy, i, i, i finansiści, ale wydaje mi się, że jesteśmy bliżej już, już jakichś dobrych wiadomości dla Ukrainy, bo to by była bardzo istotna wiadomość, bo mówimy o niebagatelnych sumach, czyli o no, ładnych paru setkach miliardów jednak euro czy, czy dolarów, które mogły być wykorzystane.
Wspominałeś o wyborach prezydenckich, które odbędą się w dwa tysiące dwudziestym czwartym w Rosji. Co do ich wyniku, to raczej niespodzianki nie będzie. Ale pytanie jest, czy one nie będą w jakimś stopniu przełomem, że po nich może nastąpić coś więcej. Mówię tutaj na przykład o eskalacji, wspominałeś o mobilizacji, czy być może jeszcze, nie wiem, użycie taktycznej broni nuklearnej, bo tego typu rzeczy, tego typu informacje też się pojawiają. Czy, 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 czy spodziewasz się w kontekście wojny w Ukrainie jakiejkolwiek zmiany po wyborach prezydenckich, że Putin może zacząć podejmować te niepopularne decyzje właśnie?
Znaczy, owszem, znaczy no tak, w jakimś sensie, ale nie zapominajmy, że jeszcze do marca zostało parę miesięcy i to, co się już w tej chwili dzieje w Rosji, ja dam taki prosty przykład, znaczy prosty, no taki indywidualny, tak? To jest autor bardzo ciekawy, który, który wiele takich książek interesujących pisał, bo bardzo popularnych, tam jakieś tam detektywistycznych, ale również i poważniejszych, historycznych, Borys Akunin. Nawet za, w czasie Związku Radzieckiego nie dochodziło do sytuacji, żeby jakiegoś niepokornego, bo on tam troszkę rzeczy pisał, które są krytyczne wobec Kremla, tak? E, formalnie, z punktu widzenia prawnego, prawda, deklarować wrogiem narodu, prawda? E, coś, i to, to, to będzie narastać. Innymi słowy, reżim jest już tak się boi, już pomijam oczywiście, nie wiemy, gdzie jest przykładowo Nawalny, już mniej więcej można się dowiedzieć, że został gdzieś tam, ale nie ma z nim kontaktu, prawda? To przykręcanie śruby, które <laughs> wydawać już dalej nie można. No można. Reżim jest tak przestraszony, że przed tymi wyborami będzie jeszcze bardziej, że tak powiem, testował, tak to bym powiedział, w jakimś sensie społeczeństwo rosyjskie, cały szereg dalszych drakońskich praw, na przykład nowe prawo rusofobii, to znaczy rusofobia, znaczy każda krytyka, prawda, jak się nie podoba to, co robi Rosja, to znaczy kryminał i tak dalej. No to są rzeczy niesłychane, to już właściwie nie wiem, trzeba, to, to już jest porównywalne do, nie wiem, Korei Północnej i tak dalej.
Totalitaryzm.
I totalitaryzm. I w tym momencie, mimo braku jakichś podstaw, e, takich, no nie brak danych, ale no ciekawie jednak, <laughs> jak daleko jeszcze to społeczeństwo rosyjskie może się na to, że tak powiem, wszystko. Więc to pewna niewiadoma jest. Mówię o tym dlatego, że pojawiły się pierwsze protesty matek żołnierzy. To nie jest jakieś na ogromną skalę i tak dalej, ale to jest ważne, dlatego że ostatnie takie protesty były wojny w Czeczenie.
Był chyba podczas wojny w Afganistanie. Czeczenia to.
Czeczenii. I potem to był powód, bo to była bardzo silna, że tak powiem, moc społeczna rażenia, tak bym to powiedział, reżim się tego bał, więc tak bardzo powoli przekręcali śrubę. Dlaczego? I między innymi dlatego system kontraktowy został zastosowany przez Putina. On odszedł, prawda, już w czasie drugiej wojny czeczeńskiej, bo widział, że to może być niekontrolowane konsekwencje społeczne. Czy tak będzie tym razem? Nie wiem. Natomiast druga sprawa to jest ekonomia, więc pewne wysiłki, które, które podejmuje Ministerstwo Finansów rosyjskie, one tylko są w stanie pozaklejać pewne te. I to jest nawet w oficjalnych statystykach rosyjskich jest o tym mowa. Sankcje jednak gryzą, prawda? Więc to, co by Putin chciał ewentualnie zrobić po oczywiście zwycięskich wyborach, prawda? To też trzeba wziąć poprawkę na to, że to będzie się odbywać w sytuacji, która będzie troszkę inna niż jest dzisiaj, prawda? I zobaczymy, jak to będzie. Zima nie jest takim prostym <laughs> czasem dla, dla Rosjan mimo wszystko, chociaż tak kochają zimę i tak dalej, ale umówmy się, to, to, to raczej, raczej się wiele problemów jakby uze, uzewnętrznia. Więc jest rozdźwięk pomiędzy tym, co Putin ewentualnie chciałby zrobić. Czy to jest mobilizacja, czy to jest, nie wiem, jacyś, na przykład więcej funduszy. Przydałoby się, no i teraz chcą to zrobić, sypnąć tym przysłowiowym groszem. Ale nie ma, kasa jest pusta. E, Przypomnijmy, budżet, e, wydatki Rosji na szeroko rozumiane bezpieczeństwa, wojsko, tak i tak dalej, z kim można porównać? To jest prawie pięćdziesiąt procent, mówię o budżecie, nie, nie, tak dalej. To jest porównywalne z państwem rządzonym przez talibów. Tak. Rosję można dzisiaj porównać do talibów, bo, bo, bo to jest kraj w stanie wojny. I to zafundował Putin. Więc pewne procesy, czy to ekonomiczne, czy społeczne i tak dalej, one nie dają się, nie można ich rozwiązać przy pomocy dekretu. O tak bym odpowiedział tak na, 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 na pytanie. Więc, więc oczywiście pokusa będzie i, i, i ta tak zwana legitymizacja, którą się będzie reżim chwalił, ona, ona będzie stwarzała właśnie zachętę do podejmowania jeszcze bardziej jakichś drakońskich, ale tak jak mówię, no, są pewne rzeczy, z którymi nie da się, nie, nie da się zmienić pogody, na przykład w Belgii, <laughs> prawda?
To prawda.
E, nawet i tak dalej. Więc, więc tak, no, można się spodziewać e, prób pod, e, jakichś nowych, natomiast to ważniejsze jest tak na dobrą sprawę tu i teraz.
Wróćmy na chwilę na Ukrainę. Ostatnio, bodajże wczoraj, informacja o znalezieniu podsłuchów w, w kwaterze głównodowodzącego, wcześniej zatrucie żony szefa wojskowego wywiadu. O czym to świadczy? Czy to świadczy o tym, że taki jest stopień cały czas rosyjskiej ingerencji w, w, na najwyższych szczeblach, jeżeli chodzi o elity ukraińskie, czy być może zaczęła się tak zwana walka bulldogów po prostu i tam już nie ma, że tak powiem, przebacz?
Znaczy raczej chyba to drugie, no bo Ukraina jest w stanie wojny już tutaj pełnokrwistej, no bo wiadomo, może się cofnąć do aneksji Krymu, ale od lutego ubiegłego roku i w związku z powyższym no, w czasie wojny to jest no, sytuacja absolutnie abnormalna, tak? Stąd na przykład zawieszono pewne procesy, powiedzmy, polityczne, tak? E, e, dzieją się różne rzeczy. No a to, że wróg, prawda, no przecież przypomnijmy, no to jest jeden z sukcesów przecież największych ukraińskich, bo Rosjanie naprawdę myśleli, że oni po prostu już wejdą do Kijowa e, i, i w związku z tym nawet nasza rozmowa zupełnie inaczej, prawda, by wyglądała.
Na paradę.
E, Ale to się, to się nie zdarzyło. Natomiast wszelkiego rodzaju próby, no, używanie wszelkich możliwych brudnych środków, łącznie przecież, no, to o tym było publicznie mowa, ile razy próbowali zlikwidować samego Zełenskiego, prawda, próby infiltracji i tak dalej. Nie zapomnijmy, na Ukrainie przed rozpoczęciem wojny istniała bardzo silna grupa różnych, czy to agentów, czy po prostu agentów wpływu i tak dalej. Część z nich udało się Ukraińcom jakby zneutralizować, tak to nazwijmy, część być może uciekła. Społeczeństwo jest bardziej brane, ale to nie jest tak, że, że oczywiście pełne bezpieczeństwo nie jest możliwe. Stąd takie rzeczy, no niestety, o których, o których wspomniałeś. Natomiast najgroźniejszą rzeczą dla Ukrainy i wszyscy przyjaciele Ukrainy, i to w pewnym sensie trochę miało miejsce po tych już publicznych sporach, prawda? Bo moim zdaniem na przykład tak, no, artykuł Załużnego był błędem. Bo moim zdaniem to nie jest rzecz, którą powinien, e, tak, owszem, mówiło o, o tym, jak przebiega, <laughs> ale tam było dużo ocen de facto właściwie politycznych, strategicznych. To jest zadanie jednak dla, dla, dla przywódców politycznych. No ale to, to się dzieje, bo, bo, bo tego. Natomiast niedopuszczalne było najgorszą rzeczą, którą mogło, gdyby to było kontynuowane, bo już Ukraińcy zaczęli się rzeczywiście kłócić. Zaczęło to troszkę mieć miejsce i biorąc pod uwagę chociażby znaczenie wsparcia amerykańskiego, moim zdaniem to też <laughs> troszeczkę pokazywało takie nie do końca zrozumienie, no, jak, jak Amerykanie postrzegają, że tak powiem, relacje z, z innymi krajami. No nie zapominajmy, no, w Stanach panuje <laughs> kult zwycięzców, prawda, sukcesu. Amerykanie nie lubią mówić o porażkach, to jest zresztą część dyskursu politycznego, prawda, jak spojrzeć na głównych aktorów czy na dwie partie, no to na ostatnia rzecz, jaką można się spodziewać, nie wiem, od Bidena czy od Trumpa, czy od to jest to, że tak, coś źle poszło i u mnie to nie działa. Jest oczywiście odwrotnie, no teoretycznie tak jest w innych krajach, ale w Stanach to jest silne również w świecie biznesu, w świecie i w związku z tym paradoks w pewnym sensie, który być może nie do końca, chociaż wielokrotnie wykazywali się dużą taką znajomością rzeczy i umiejętnością lobbingu, którą Ukraińcy jakby nie do końca <laughs> zrozumieli z, z punktu widzenia tych, tych, tej dynamiki w Waszyngtonie, nie można przedstawiać się jako kraj, który, a tu takie się pojawił, nie do końca rozumiem, no przykładowo, tak, dlaczego szef gabinetu prezydenta, będąc w Stanach, lobując, mówiąc, że jeśli nam nie pomożecie, to będzie klęska, my przegramy. No, to nie jest dobre przesłanie, no bo no nie, dlatego, że będziemy pomagać tym, którzy dają szansę na zwycięstwa.
Nie w stylu amerykańskim, nie do Amerykanów. Gwarantują sukces.
I, i taka jest zresztą prawda. Więc znacznie bardziej mi odpowiada i uważam jest mądrzejsza i mówiąc bliższa prawdy narracja, którą prezentuje na przykład w ostatnim wywiadzie dla Foreign Affairs czy tam artykule Kuleba, który właśnie pisze o tym, że kochani, tak, to jest duży problem dla nas, oczywiście, jak czy Europejczycy, czy, czy, czy Amerykanie, czy też inne kraje, nie zapominajmy, to jest Australia, jest Japonia, nie będziecie pomagać, no bo my tego potrzebujemy. No a jak było w czasie drugiej wojny światowej? Jakby się zakończyła na przykład um, heroiczna walka Wielkiej Brytanii, gdyby nie Lend-Lease, gdyby nie amerykańskie wsparcie, prawda?
Co by się stało z Z S R R, nie, gdyby nie Lend-Lease?
No, co by się stało też z Z S R R?
No.
Oczywiście, że tak. Więc to, to nie jest coś takiego, że to, prawda, um, jeśli zdefiniowaliśmy, przypomnijmy, zrobił to prezydent Biden w Warszawie.
Kilka, czy tam, gdzieś tam tygodni po rozpoczęciu. Tak, to jest już konfrontacja naszego świata całego, nie tylko Ukrainy. I dlatego musimy działać. No ale mówienie o tym, że potrzebujemy wsparcia i to jest niezbędne, to jest jedna, a mówienie o tym, jak go nie dostaniemy, to będzie klęska, to nie za dobrze rezonuje. Więc no, to w ramach takiej bezpłatnej trochę, e, mówię się śmieję, chociaż sprawa jest bardzo poważna. I to jest też wielka rola dla nas.
Jasne.
Powiem odkrycie, dlatego że uważam, że Polska musi od, jeszcze zaakcentować, nie chcę powiedzieć odbudować, no bo to jakby nigdy nie odeszło, ale jednak no, przestrzeń informatyczna ma to do siebie, że niezależnie od tego, jak się rzeczy mają, to jeśli pójdzie w świat jakaś, jakaś opinia, że na przykład Polska jakoby przestała pomagać, to nie jest prawda, prawda? Polska pomaga Ukrainie, ale my musimy teraz wzmóc nasze wysiłki, ponieważ Ukraina ma z tym problem z różnych powodów, aby być faktycznie nie tylko dobrym jako przyjaciel, ale skutecznym lobbystą, bo Ukraina tego potrzebuje, bo my jesteśmy częścią tych instytucji. Nam jest łatwiej lobować w Unii Europejskiej i w NATO, bo jesteśmy członkiem, no jesteśmy w G siedem, ale e, różne relacje z różnymi krajami sprawiają i tak dalej. Poza tym e, wydaje mi się, że są nadal jeszcze pewne rzeczy, które można by poprawić, jeśli chodzi o sposób wspierania Ukrainy. Tylko zasygnalizuję, żeby nie, ale to jest jedna sprawa, to jest kwestia jednak, no to jest w dużym stopniu leży na barkach Ukraińców, czyli kwestia mobilizacji.
Jasne.
A druga sprawa to jest kwestia, gdzie będzie ulokowana produkcja, prawda?
To też, to też.
I tu wydaje mi się, że na przykład Polska też y, powinna odgrywać większą rolę, ale to też troszkę zależy od naszych ukraińskich przyjaciół, którzy mam wrażenie, że troszeczkę tak się za bardzo no, rozentuzjazmowali możliwościami drzemiącymi, które są oczywiście bardzo duże w przemyśle obronnym ukraińskim, ale w czasie pokoju, no ale pokoju nie ma, a ten kraj w czasie wojny jest mu trudniej. Więc tu jest wiele rzeczy do zrobienia dla Ukraińców, dla nas natomiast nie należy, bym przestrzegał, uważam, że to nie jest właściwa droga, aby opowiadać o jakiejś klęsce, czy, czy nawet tym, że jesteśmy blisko jakiejś katastrofy. Nie. To są wyzwania, to są, to są problemy, z którymi możemy się zmierzyć, ale rozwiązania niejako leżą na stole, tylko trzeba po nie sięgnąć.
Um, success story. Bardzo Ci dziękuję w takim razie. A, moim i Państwa gościem był Robert Pszczel, polski dyplomata, były dyrektor Biura Informacji NATO w Moskwie. Bardzo Ci dziękuję za tę niezwykle interesującą rozmowę.
Ja dziękuję bardzo za rozmowę.